Każdego dnia piję filiżankę imbiru. Gdy jesteś chory, możesz użyć żelaza. Kiedy jesteś ciągle zmęczony, skorzystaj z łupin ziemniaków. Jeśli skóra pokrywa się trądzikiem, użyj Boswellia serrata wraz z łyżeczką kurkumy wymieszaną z miodem. A jeśli twoje stawy ciągle bolą, wszystkie te objawy mogą wskazywać, że twoje ciało nie funkcjonuje prawidłowo i jest pełne toksyn. Czy wiesz, że aż jedna trzecia światowej populacji cierpi na niedobór minerałów, nie zdając sobie z tego sprawy? Większość ludzi nawet tego nie zauważa. Najlepsze, co możesz zrobić, niezależnie od tego, czy zdajesz sobie z tego sprawę, czy nie, to znaleźć naturalną metodę regeneracji, korzystną dla całego ciała, bez konieczności obsesyjnego kontrolowania diety. Moją ulubioną rekomendacją jest Shilajit. Zawiera ponad czterysta składników odżywczych. Stanowi niezbędne źródło minerałów dla organizmu i zapewnia kompleksową detoksykację, bez wysokich kosztów czy skomplikowanych terapii medycznych. To również produkt, który często polecam pacjentom cierpiącym na brak energii, zmęczenie i bóle stawów. Shilajit, któremu ufam, znajdziesz w linku umieszczonym na moim profilu. Obecnie marka, której zawsze ufam, prowadzi promocję kup jeden, drugi gratis, tylko na ten okres świąteczny. Jeśli link nadal znajduje się na moim profilu, oznacza to, że produkt jest wciąż dostępny.